Kolejny dzień. Popatrzcie, co tu jest. Kamperek. Ha, ha. Super sprawa. Była okazja się przespać w kamperze. Także idziemy. Drugi dzień targów. Tutaj przede mną widzimy parking e, piętrowy. Tak. I tutaj wchodzimy na targi. Leje deszczyk, ale nie wieje, nie?
No.
Coś tam rusza tutaj flagami, ale...
Słonko świeci, deszczyk pada, ładna mikro czekolada.
<laughs> Tak. Tu co tu za cudo? Jakiś elektryk.
Kija.
Nie wiem, co to za model.
To zaklejone.
Aha, zobaczymy. Co to za sprzęt? No tak. Bez kija nie podchodź, nie? <laughs> No kija. Fajny. Falowniki.
Jak największa. W tym momencie skala produkcji ogniw oraz wapni krzemowych przekracza, może nie wielokrotnie, ale znacząco przekracza skalę produkcji naszych modułów fotowoltaicznych oraz też weszliśmy w inwestycje w pozyskiwanie w szczególności krzemu dla naszych modułów typu N.
Galmet. Mam trzysta litrów boiler. Co oni tu mają ciekawego?
Przekłady, trzeba po prostu zawsze mieć wrzucony bieg. Dalej, hamulec główny, hamulec on odpowiada za przód cały i on odcina zapór. My ustawiliśmy czujnik odcięcia zaporu. Tutaj jest hamulec, który odpowiada za tył. No to jest jakiś panel od świateł, czyli podstawowa sterowanie silnikiem jest czyli na jedynce masz aktywny silnik podczas kręcenia wspomaga i na każdy kolejny bieg, który będzie zaraz
Czyli wiesz co, ustawi tak, żeby, żeby gdzieś nie huknął.
Teraz jest delikatnie.
Dobrze.
Jedyneczka, wspomaganie jest takie
To trzeba tak leżeć? Da się tak bardziej
To znaczy siedzącą pozycję można też. Halo, halo?
Można? Dobra.
Cześć, jesteś na miejscu.
Czyli tak. Nie. To jedziemy z koksem.
No dawaj.
Ja cały dzień jeździ.
Chcesz się przejechać?
Nie.
Super sprawa. Gdzie jest ten szef?
Z tyłu za tobą.
Właściciel? Tu jest. Zajęty. Jadę dalej. Mogę jeszcze pojeździć?
No zwiał.
To nie taksi. To nie taksi. I rura. I dwójeczka. Proszę Państwa. Tu są biegi. Tak. Na dwójeczce. No. Ciekawy sprzęt. Damy mu trójeczkę. Okej. I zobaczymy, jak na trójce śmiga.
Panowie, dajcie jeden panel, będzie doładowywanie. Da, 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 da. Dostałem opieprz, że trąbię. Trzeba zrobić e, po prostu e, cichszy klakson.
Znaczy, zrobiliśmy tłumik do klaksona, ale musi być motocyklowym.
<laughs> Jest? No.
Musi być konkretny wyraz.
Dostałem przed chwilą opieprz, że trąbię. No, dobra. Tak. Już. A co? Trzeba coś robić, ruch jakiś, nie?
Nie no, na trąbienie to nie ma co te.
No, także super sprzęt.
Dzięki.
Naprawdę rewelacja. Jestem pod wrażeniem.
pięćdziesiąt procent osób to jest dla mnie osoby niepełnosprawne i projektuję typowo pod niepełnosprawnych takie rowerki. A druga grupa odbiorców to są ludzie, którzy uprawiają turystykę, wyprawówkę i, i co, jak to do elektromobilności, pojazdy elektryczne służą do dalekich wypraw. Tylko trzeba odpowiednio sobie skonfigurować napęd. No i litowo-jonowe, to są Samsungi, to akurat jest yy, dwa osiemset pięćdziesiąt, nie?
A jakie są baterie? Aha.
Ogniwo, dwadzieścia pięć amperogodzin, czterdzieści osiem woltów wrzuciliśmy.
Jaki zasięg?
Jest przy mojej masie, jak kręcę, mam dziewięćdziesiąt kilometrów zasięgu na jednej baterii, jak, ale mogę dublować baterię.
Ale jak kręcę na zasadzie...
A jak nie kręcę, to mam sześćdziesiąt zasięgu, ale mogę zdublować baterię, bo mogę wrzucić dwie baterie, tylko że nie łączę ich, tylko po prostu jadę na jedną i później przełączam na drugą.
Okej.
Teraz robię maszyny, gdzie już projektuję swoje baterie większe, nie? Bo, no bo tutaj mam dwadzieścia pięć amperogodzin, to teraz zrobiliśmy baterię trzydzieści pięć amperogodzin.
Gdzie masz baterię?
Pakiety są tutaj. Pakiety są tutaj.
Super się jeździ, powiem ci.
No przecież wiem.
A, takie pakiety rowerów. A ja wiem, ja, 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 ja wszystko rozumiem, tylko po prostu wiesz, no bardziej chodzi o to, że tanie to nie jest, no.
Będę jechał w, w twoją okolicę, wezmę dwa rowery elektryczne, to spróbuję.
No nie, no nie, niestety.
A jak idzie?
Waldek, chcesz mi podrzucić pod hotel, czy nie?
Tak, oczywiście.
Cztery, cztery robimy.
Sekundeczkę.
Cztery robimy miesięcznie.
No to co? Kończymy imprezę, tak?
No nie wiem, możemy zaczynać.
Znaczy pokonkurować, bo chcę stworzyć polską firmę. Ale to też dzięki za, za wrzutkę właśnie.
A to co to jest?
To znaczy to jest uchwyt do wstawania, bo jak mam chłopaków, mam czterokończynowym porażeniem mózgowym, to oni mają duży problem z siadaniem, nie?
A, okej, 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 okej. Tak, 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 tak. Mhm.
Nie wiem, jak to się...
No i akurat dla nich... Czy mam osoby po amputacji, S M, dzieciaki z wózkami, wiesz, no jakby tutaj...
A jest jakieś dofinansowanie dla...
Nie wiem, nie wiem, jak to się wyłączy.
Tak, osoby niepełnosprawne mają dofinansowanie, tylko osoby niepełnosprawne jak idą do PFRON-u, to zostają odprawione urzędnikowi się nie chce powiedzieć.
Ale jeździ się super. Silnik półtora kilowata, tak?
Więc na razie są na stronie,
Ej, no, no to
Chyba tak.
bo podaję, że gdzie nie gdzie jak sobie uzyskać dofinansowanie.
może być.
No.
No zobaczymy.
I już jest czym, czym jechać, tak?
Tysiąc, tysiąc do półtora. No to to tak, na takim silniku można już jechać.
No, super.
To w szczycie możesz nawet z niego W K F wyciągnąć, wiesz, nie powiedzieć za bardzo trzeba.
Albo na przykład P C T w Kielcach, jeżeli ma większe budżety, to dostanie większe dofinansowanie. Są rejony, gdzie na przykład stawiają na rower i na przykład rowery rozdają. Urzędnik uważa, że to jest niepotrzebne, bo on sobie myśli inaczej. Temat, temat
Tak, na prąd po Polsce, tak? Rowerem po Polsce. Tak.
Nie, bo ja nie mam Cześć, Michał!
To jest, no, kolega, prąd po Polsce.
Z Krakowa.
Papa.
Słuchaj, musisz z Michałem, on jeździ pojazdami elektrycznymi, musisz zrobić yy, jazdę próbną.
Dokładnie, dokładnie.
Zapraszam na jazdę próbną.
Ja zrobiłem już. Uwoziłem się.
Nie, no nie trzeba, jest manetka gazu.
Nie.
Nie trzeba, nie trzeba.
Ja nie pedałowałem, samo jedzie.
Nie wolno nawet.
Znaczy z elektrykami, kurczę, można robić. Trzeba się trochę postarać, urzeźbić. Zobaczymy, bo chcę pewne zawieszenie. Wprowadziliśmy fajny pojazd, bardzo fajny pojazd, ale no był problem, był problem z tym, no to co mówiłem, nie?
No, sztywny jest. To trzeba przyznać.
Tajwan.
A to tutaj w tym, no.
Nie, one pięć i pół kilograma chyba waży w tym momencie.
Tu są. Tu. Jak wygląda w środku ta bateria?
Nawet nie wiem czy tyle.
Co? W środku?
Ile, ile masz?
Znaczy tu jest zawieszenie,
O, tu jest bateria, tak?
Ile ogniw jest?
tak. Pakiecik jest tutaj.
Aha.
Dziewięć, to znaczy tutaj mamy około dziewięćdziesiąt
Tu jest.
pięćdziesiąt gram waży ogniwo, dokładnie razy ten już będziemy wiedzieć, jaka waga pojazdu.
No, pomysłowa maszyna, pomysłowa. Fajnie się tym jeździ, powiem szczerze.
pięć i pół kilograma jak wrzucimy.
sto kilometrów można śmigać, pedałując, także całkiem, całkiem.
Jak ja jadę i kręcę i jadę dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to zrobię dziewięćdziesiąt sto kilometrów zasięgu.
Mm. Power bank, tak? Jest? Power bank?
Yes, like power bank.
Mhm. How, uh, how, how much? Uh,
This one is a two thousand five hundred.
to, mhm.
Output. This socket we can change to the Euro.
Mhm, mhm. O, jest.
This socket we can change.
Europe, Europe. Mhm. Europejskie gniazdka. Super. Ekstra. Very nice. Thank you.
No.
Akumuluje chłód.
A po co? Jak mnie ciepło trzeba.
No to jak pan potrzebuje ciepła, latem będzie pan potrzebował chłodu, bo będzie trzydzieści pięć stopni i, i będzie panu gorąco.
No.
A nie,
No właśnie.
Czyli to służy do kli- jako
i będzie pan, będzie pan potrzebował
Ale
klimatyzacja, tak?
dużo.
w jaki sposób? Ile energii y, mamy przy takim, no jak chłód, chłód chcemy, nie? No to to jeszcze trzeba zamienić na coś.
No właśnie na wodę lodową się to zamienia. Czyli zamrażamy.
No tak, na, no ale wodę teraz tak. Dobra, w domu chcę mieć chłodno.
Mhm.
No to teraz co, wodę zimną w rurki będę puszczał?
No nie w grzejnik, tylko jest coś takiego jak klimakonwektor. Nie wiem, czy pan wie, co to jest.
A no to, no, no, no to do, do, do wymiennika.
Wy, wymiennik, tak?
Dokładnie, z wentylatorem.
Mhm. Aha.
No, ale teraz y, y, jak się pozyskuje energię właśnie te, tą, tą zimną, nie? Bo teraz y,
Zimno? Zimno to na przykład pracuje to w cyklu dobowym, w nocy pan ładuje, czyli wytwarza lód na parownicach. Następnie następuje proces rozładowania Czyli uruchamia się pompa obiegowa. Ta zimna woda, która tu jest, otacza ten taflę lodu, ma temperaturę zero przecinek trzy dziesiątych stopnia, cyrkuluje na wymiennik, z drugiej strony ma pan instalację odbioru chłodu, no i w ten sposób e, obniżamy
Chodzi mi o energię, ile energii trzeba dostarczyć, żeby to schłodzić.
energii elektrycznej.
Nie?
Zależy od wielkości urządzenia, od temperatury powietrza.
To ma ile?
To jest wersja demonstracyjna.
Ale to nie działa w formie pompy ciepła, tylko normalnie...
Mhm.
Działa w formie pompy ciepła, tylko to jest odwrócony obieg, jak agregat wody lodowej.
Tak? Aha. A.
Mhm. No ciekawa sprawa. Ciekawa.
A wielkości mamy trzy, sto dwadzieścia kilowatogodzin, pięćset kilowatogodzin i tysiąc kilowatogodzin. To jest pojemność.
Ale czym to ma być lepsze od normalnej pompy ciepła powietrze, powietrze teraz?
No przede wszystkim pompa ciepła nie służy do chłodzenia, tylko do grzania.
No jak nie? No mam pompę ciepła, która chłodzi.
Może być... No tak, ale to, no to jest taka rewersyjna pompa ciepła, czyli pracuje w funkcji chillera do chłodzenia.
Generalnie i grzeje.
A lepsze jest w tym, że nie ma pan możliwości uruchomienia pompy ciepła w nocy, tak żeby panu schłodziło to e, na przykład pana dom następnego dnia e, w południe, kiedy pan potrzebuje tego chłodu. Po prostu musi tam tą pompę uruchomić w tym momencie, kiedy pan potrzebuje chłód. Nie ma przesunięcia czasowego. I wtedy ta pompa nie jest efektywna, bo temperatura w dzień to jest trzydzieści pięć stopni, a temperatura na przykład w nocy jest dwadzieścia stopni. I wtedy po prostu panu ta pompa zużywa dużo więcej energii.
Pompa.
Bo skraplacz jest chłodzony powietrzem.
No...
Tak? A im wyższa temperatura powietrza, tym mniejsza efektywność.
No generalnie powiem panu tak, w moim przypadku to jest tak, że jeżeli świeci słońce, jest gorąco, to pompa mi chodzi za darmo.
Mhm.
Bo mam swój, swój, swój prąd.
Bo ma pan foto, fotowoltaikę.
I, i generalnie już mam sprawdzony układ, ponieważ czy jak jest teraz zimno na przykład, ale słońce świeci, no to moja pompa ciepła, bo mam dwie pompy, powietrze, woda, pracuje na fotowoltaice i na mojej baterii.
No to jak ma pan takie duże nadwyżki, to tak, ale nasze urządzenie może wykorzystać pana nadwyżki, rozładować może pan wieczorem to urządzenie i w nocy może pan naładować drugi raz. A pan nie naładuje drugi raz w nocy z fotowoltaiki, bo fotowoltaika nie działa w nocy.
A ja działa. Bo mam dzień naładowaną nadwyżka w akumulatorach, czyli magazyn energii mam. Magazyn energii oddaję, oddaję...
Jak pan ma już magazyn energii, to pan nie wstawi kolejnego magazynu energii raczej.
No mam. Kurwa, było na polskich targach. No nie.
No, nie ma sensu To jest chłodu.
Podobno Aha, bo to jest magazyn energii w formie e, chłodu.
To jest też magazyn energii.
No ale tu problem polega na tym, że jeżeli no tu woda zimna jest, to jest ok, ale jak to się zamienia w lód, to lód sprawdzałem z ciekawości, bo to mnie zaciekawił ten akumulator. Lód ma e, C ciepło właściwe dwa razy mniejsze od wody.
Ale za to e, gęstość magazynowania energii w lodzie jest dużo wyższa. Jakby pan chciał zakumulować tą samą ilość energii w wodzie, to magazyn energii będzie pięciokrotnie większy.
Tak?
Dziwne to jest, musiałbym pomyśleć o tym, bo...
Bo ciepło od topnienia lodu to jest tam trzysta trzydzieści kilodżuli.
No bo to jeszcze przejść, przejście doliczamy do tego, nie?
Tak, przejście fazowe. I to powoduje.
A no, a no to chyba, że...
Czyli nasz magazyn jest pięciokrotnie mniejszy niż na wodzie, bo to dałoby się zrobić na wodzie. Tylko bym pan miał gabaryty tego większe.
Rozumiem.
Dlatego jest lód. Jest to przemiana fazowa i to daje jakby...
No właśnie, przy przemianie jest dużo energii uwalnianej, nie?
Dokładnie.
A właśnie, i to, to jest ciekawe.
Tu jest cały know-how.
I po targach. I to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. No, idziemy do wyjścia. I do domciu. Ciekawe, czy na Podhalu sypie śnieg.